Czym jest system SWIFT? Kod, przelew SWIFT. To taki indywidualny numer posiadany przez instytucje finansowe. Wszystko wzięło się od Stowarzyszenia na Rzecz Światowej Międzybankowej Telekomunikacji Finansowej. Dzięki niemu, dzięki temu stowarzyszeniu, ponad jedenaście tysięcy organizacji finansowych może wymieniać pomiędzy sobą informacje. Podstawowym elementem są przelewy SWIFT oraz kody SWIFT. Zacznijmy od tego drugiego, czyli od kodu SWIFT. To właśnie ten indywidualny numer posiadany przez instytucje finansowe. Składa on się z ośmiu albo jedenastu znaków, liter i cyfr, które oznaczają kod, który identyfikuje instytucję finansową. I każda instytucja ma inny ten kod SWIFT. I dzięki temu wszystkie instytucje po prostu wiedzą, z jaką instytucją inną mają do czynienia. Dzięki temu ta wymienia, wymiana informacji, te przelewy i wszystkie operacje między instytucjami mogą być przeprowadzane w łatwy i pewny sposób. Kod SWIFT można odczytać tak. Cztery pierwsze litery to identyfikator instytucji. Dwie kolejne oznaczają państwo. Dwa kolejne znaki i lokalizację, a te trzy opcjonalne oznaczają oddział. Dlatego mamy, od oś-, mamy osiem albo jedenaście znaków. Tu trzeba też pamiętać o kodzie I B A N, który to jest numerem międzynarodowego rachunku bankowego, ale konkretnego rachunku. Natomiast SWIFT to numer danej instytucji. Często słyszymy też o B I C, B I C, a to to samo co SWIFT. Przelew SWIFT to przelew pozwalający przelać pieniądze w dowolnej walucie do dowolnego banku. Do tego dzięki użyciu w systemie tak zwanych banków korespondentów można przeprowadzać transakcje z bankami nienależącymi do systemu SWIFT. Czyli dzięki temu systemowi możemy przelewać dowolną walutę do dowolnego banku. Czyli właściwie możemy w dowolnym miejscu na świecie przelać pieniądze w dowolne miejsce, w dowolnej walucie, gdziekolwiek na świecie. To właśnie dzięki temu, że te banki mogą wymieniać pomiędzy sobą te informacje o sobie i wiedzieć, czy na pewno do danego banku te pieniądze idą, dzięki temu te przelewy i w inne operacje mogą mieć miejsce. Tutaj warto zaznaczyć, że przy przelewie SWIFT zaznaczamy też, kto pokrywa koszty przelewu. O U R, czyli nadawca, pokrywa wszystkie koszty, B N, odbiorca, on bierze na siebie koszty, a S H A, nadawca pokrywa prowizję swojego banku, a odbiorca resztę.
Czyli swój bank i poś- banki pośredniczące. Tutaj pamiętajmy, że tak jak wspomniałem, mogą być po drodze banki, które po prostu umożliwiają, żeby banki nie znajdujące się w systemie SWIFT, czy też jeśli akurat w danej sytuacji tak jest najprościej, żeby po prostu te dodatkowe banki uczestniczyły w operacjach. Więc wiemy po prostu, gdzie mają trafić pieniądze, mamy dokładny adres, nazwę instytucji, banku, z którym chcemy coś zrobić. To tak jak wysyłanie kartki pocztowej. Jeśli znamy adres, dokładny adres i nazwę miejsca, do którego chcemy wysłać, jesteśmy pewni, że dany list czy też kartka dotrą. Jeśli nie wiemy, to możemy mieć problem. A tak to po prostu jesteśmy pewni, że nasz list, nasza poczta w odpowiedni sposób się skomunikuje. I droga w drugą stronę, czy też odpowiedź, czy też potwierdzenie też na pewno nastąpi, ponieważ wszyscy wiedzą, kto jest kim. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.